Już nie 500, a 800 zł na każde dziecko będą pobierać beneficjenci rządowego programu. Wyższe świadczenie będzie wypłacane od stycznia.
Należy zaznaczyć, że nastąpi to automatycznie, co oznacza, że nie trzeba składać żadnego wniosku, aby dostać świadczenie w wyższej wysokości. 2 stycznia Zakład Ubezpieczeń Społecznych zrealizuje pierwsze przelewy z podwyższoną kwotą. Do rodziców trafi 547 milionów, co obejmuje 684 tysiące dzieci. Kolejny termin wypłat to 4 i 7 stycznia. W tych dniach Zakład Ubezpieczeń Społecznych przekaże rodzicom łącznie ponad 1 600 000 000 złotych.
Informacje o wypłacie podwyższonego świadczenia otrzymamy również poprzez platformę usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Podwyżkę świadczenia otrzymają te osoby, które według stanu na 1 stycznia 2024 mają prawo do świadczenia w okresie świadczeniowym, który trwa od 1 czerwca 2023 do 31 maja 2024.
Podwyżka świadczenia z 500 do 800 zł to dodatkowe 3600 zł na rok.